Swoich pomysłów, gwarantuję ci, że ten werset nie będzie działał w twoim życiu. Ale jeśli będziesz mu ufał, jeśli się go będziesz trzymał, nie zawiedziesz się. Idźmy dalej, zmierzamy do końca. Patrzę na czas. Otóż teraz tak mówi Pan zastępów, zważcie, jak się wam powodzi. Siejecie wiele, mało zbieracie, jecie, nie dosyta, pijecie, nie gasicie pragnienia, ubieracie się, lecz nikt nie czuje ciepła, a kto pracuje, by zarobić, pracuje dla dziurawego wora. Tak, widzisz, jeśli ty dbasz o swoje rzeczy, będziesz wiecznie okradany przez diabła, będziesz miał dziurawy wór, a Pan zastępów mówi, zważcie, jak wam się powodzi. Idziecie w góry, sprowadźcie drzewo, budujcie dom, a upodobam go sobie. Musisz mieć gorliwość o dom Boży. Musisz być w dziełach Królestwa. Jeśli będziesz budował swoje domy, kafelki, tak to nie jest ten czas, to nie jest ten czas. Jesteśmy w innym czasie. To nie jest czas wicia sobie gniazdka. Tak? Za niedługo w ogóle nie będziesz się zastanawiał nad swoim majątkiem. Będziesz wszystko dawał, żeby ocalić swoją duszę. Tak? Przychodzi taki czas, ja wam to mówię. Proroczo wam to mówię. Nie możesz pokładać nadziei w swoich możliwościach, w kosztownościach. Musisz ufać Panu. Upodobam, jeśli ty będziesz budował Bogu ołtarz, to go sobie upodoba Bóg i ukaże się w czym? Przeczytaj sam. W chwale. Kościół musi być przyobleczony chwałą. Gdzie jest chwała, tam jest życie. Tam znika wszystko. Choroba, rak, czyrak, trądzik, łuszczyca. Liczyliście na wiele, lecz jest za mało. Gdy przynieśliście to do domu, zdmuchnąłem to. Dlaczego? Mówi Pan zastępów, z powodu mojego domu, który leży w gruzach. Ołtarz Pana nie może leżeć w gruzach, rozumiesz to? Ołtarz Pana musi mieć realne miejsce i być podsycany, aby ogień Boży płynął. Ogień Boży musi płynąć. On nie może leżeć w gruzach. Podczas gdy każdy z was gorliwie krząta się koło własnego domu. Ty musisz się zająć realnie dziełami Bożymi, a nie krzątaniem się wokół własnego domu. Mam, przyjacielu, dla ciebie złą informację. Jeśli nie dojdziesz do etapu, że gorliwość o dom Boży będzie cię pożerała, to będziesz miał sytuację sprzed dwóch wersetów. Będziesz jadł, nie będziesz dojadał, będziesz pił, nie będziesz gasił pragnienia, będziesz pracował, a szmal będzie wyciekał z dziurawego wora. Dziś Kościół musi postawić nacisk na wybudowanie Bogu ołtarza, tak? Księga Ezdrasza o tym mówi. Jako pracę domową sobie to odróbcie. To jest napisane, że oni, gdy dostali właśnie nakaz Cyrusa, przewiń już to do przodu, to najpierw zaczęli budować Panu ołtarz, tak? Nie budowali przedsionków, nie budowali kuchni, nie budowali schodów, tylko zaczęli budować Bogu ołtarz. I wszyscy, którzy mieszkali, wsparli ich we wszystkim, naczyniami, złotem, mieniem, bydłem. Widzisz? Ten sam czas przychodzi do domu Bożego. Ty nie będziesz się zastanawiał, czy przekazać samochód, czy nie.
Nie będziesz miał nawet cienia wątpliwości, bo będziesz wiedział, co zrobić, aby ocalić swoją duszę. Ten czas przychodzi, ale Bóg będzie wymagał, tak? Wiemy, że Bóg będzie wymagał. Wiele ci darowano, będzie się co z tobą robiło, będzie się od ciebie wiele wymagało. Znacie ten werset? Ja go kiedyś sklejałem, ja tam, panie. Tak? Sklejałem, przekartkowywałem sobie. Taki byłem zawodnik. Mam niektóre kartki bardzo takie obślizgłe, nie? To tam były te kartki, które gdzieś były mi niewygodne. Kiedyś mój pastor powiedział, że moja Biblia jest niekompletna. Mówi, chyba wyrwałem pewne strony, bo nie pracowały w moim życiu. Tak pomyślałem, okej, ale potem zrozumiałem, co chciał powiedzieć. Nie był gotowy na wszystkie objawienia, rozumiesz? Nadmiar wiedzy męczy, ktoś kiedyś powiedział. Trzeba budować się stopniowo, tak? Kto trenuje, to wie, że rozgrzewka, tak? Małe ciężary, duże, bo inaczej bica chcesz zrobić, a masz zerwane wiązadło i chodzisz 3 miesiące, ręki nie możesz podnieść, tak? Ten czas teraz się zbliża, tak? Za 2 miesiące czas plaż, to faceci idą na siłownię, jak to mówił mój przyjaciel, i walą tam na te bicepsy, tricepsy, a nogi chude jak u pajączka. I potem włoży szorty na plaży, a nogi jak u Anemiksa, tak? Ale klata jest i bicuś taki, i tatuaż na ramię wywalony, nie? Fundament budować od podstaw, bo inaczej przyjdzie fala morska na plaży i dmuchnie gościa. Kiedyś widziałem takiego kulturysta, nie mógł dopłynąć do brzegu. Chodził taki naprężony kogucik, wszystkie panie widziałem, wodziły wzrokiem, poszedł popływać, jak go fala wyniosła, to wołał tam Hilfe, ratunku, tak? Motorówka płynęła po bohatera. Wszystko składali w Ezdraszu, ucz się z tej księgi, zapamiętaj odnośnik, praca domowa na dzisiaj, Księga Ezdrasza. I gdy nadszedł 7. miesiąc, tak, zgromadził się lud jak jeden mąż. Widzisz, Kościół musi być jak jeden mąż. Nie może być podziału, rozproszenia. Moja grupka, mój pastor, mój apostoł, mój prorok. Nie. Kościół jest Kościołem Boga żywego. Tak, pojawiła się tam wtedy Jeszua, syn Josadaka, pojawił się z braćmi, z kapłanami. Zabrali się do budowy ołtarza Boga Izraela, aby składać na nim ofiary. Oni wiedzieli, że spotkanie z Bogiem muszą zacząć od początku. To była, powtarzam, budowana druga świątynia. Wiedzieli, że muszą inaczej podejść do dzieła. I najpierw wśród przeciwności, wiemy, że ich wypędzono z Izraela, że ich rozproszono. Oni musieli dostać dekret od króla na zgodę i zaczęli budować ołtarz, tak, żeby składać ofiary. Wiedzieli, że musieli robić to tak jak Salomon, że składali tyle ofiar, że nikt nie mógł tego policzyć, zanim wnieśli arkę, tak, dla Pana do świątyni. I składali ofiary tak, jak to jest napisane. Widzisz, już mieli mądrość, trzeba czytać Słowo Boże, Mojżesza i czytaj dalej.
Gdy postawili ten ołtarz na jego dawnym miejscu, mimo wrogiej postawy, jeśli ty będziesz szedł za Bogiem, to ci gwarantuję, że będziesz miał co? Myślisz, że będziesz miał brawo? Nie, będziesz miał wrogą postawę. Wszyscy będą o tobie mówili źle i chwała ci za to, bo Jezus powiedział, biada ci, jeśli wszyscy ci przyklaskują i dobrze o tobie mówią, ale jeśli źle o tobie mówią z powodu mego, to chwała ci za to. Tu to samo się zaczęło. Zaczęli odbudowywać to od razu przeciwności. Od razu Święta Trójca, pamiętacie, tak? Sanballat, Chromita i inny, o, to się nie powiedzie. Od razu będziesz miał na swojej drodze, tak? Gdy postawił ten ołtarz na jego dawnym miejscu, mimo wrogiej postawy, była wroga, zawsze będzie wroga. Piekło im bardziej będziesz wchodził w objawienia, będzie uruchamiało wszystko, żeby cię zatrzymać w dziełach Bożych, rozumiesz? Niektórzy mówią, ale nie tak się, Panie, umawialiśmy. Miało być tak słodko. Ja mówię, słodko to będzie, jak będziesz u Ojca, bo tam jest napisane, nie będzie cierpienia, nie będzie bólu, nie będzie łez. Dlatego niektórzy już nie chcą stamtąd wracać. Do tego grajdołu, w którym żyjemy. My żyjemy we wrogim środowisku, wiecie to, nie? Ja zawsze mówię, my tu nie jesteśmy w ogóle stworzeni. My musimy do raju, Adam musi do raju, do Królestwa Bożego. Tam jest mój początek i koniec. Obchodzili także święto szałasów, jak jest przepisane, składając dzień po dniu ofiary. Widzisz, Bogu składa się na ołtarzu ofiary. Nie jak mi się uda, Panie, ja Ci przyniosę dziesięcinę, za pół roku Ci zwrócę to, co nakradłem. Nie. Dzień po dniu, z należytej ilości, co do wymogów każdego dnia. Następnie oprócz całopalnych ofiar, sobotnie, tak, poświęcone, każdy, kto składał dobrowolną ofiarę. Widzisz, ona musi być dobrowolna. Ludzie mają taką tendencję, Panie, ja przyniosę pieniądze, ale Ty je pobłogosław i mi daj, tak? Rozmnóż mnie. Składaj, oczekuj zwrotu, tak? Ale nie dojść do takiej arogancji, że będziesz wkładał w dzieła Boże pieniądze i oczekiwał, że bankomat ci wypluje pieniądze, rozumiesz? Wsiewaj, wsiewaj, będziesz zbierał. Wsiewaj w dobrą glebę, wsiewaj w królestwo, a gwarantuję ci, że będziesz żął i będziesz zbierał i ci nie zabraknie. Od pierwszego dnia siódmego miesiąca zaczęli składać ofiary, chociaż fundamenty świątyni nie były jeszcze wykończone. Mówimy, ale to za jakiś czas. Nie, dziś trzeba zacząć. Jeśli dzisiaj nie zaczniesz Bogu budować ołtarza, nie będziesz składać ofiary ze swojej modlitwy, ze postu, z uwielbienia, ze swoich finansów, ze całego ciała, tak, to po prostu nic się nie zmieni. Bóg przychodzi tylko naprawdę. Przejdźmy dalej, mam chyba jeszcze dwa ważne fragmenty. Gdy zaś dotarła ta wieść do Joaba, Joab to był prawa ręka Dawida, niezły zabójca, bez mrugnięcia okiem potrafił usunąć tych, którzy nastawali na króla. Ale potem troszkę był pod obcym wpływem. Wpuścił w siebie jednego ducha.
Czarów i Jezabeli i wystąpił przeciwko Dawidowi, ale to na inną historię. Gdy na niego zapadł wyrok śmierci za pewne nieposłuszeństwo, Salomon wydał na niego wyrok śmierci. Zobacz, gdzie Joab się chronił. Czytaj to ze mną. 29. Schronił się w namiocie Pana przy ołtarzu. Salomon, tak? Salomon, a wcześniej przeczytałem wam, on się schował w namiocie Pana i zobacz, co zrobił. Uchwycił się. Ty się musisz uchwycić, rozumiesz? Jak się uchwycisz Pana, ołtarzów Jego narożnika, nigdy w życiu tego nie wypuść. Amen, Andrzej? Ty już wiesz, o czym mówię. Chciałeś dzisiaj dobre słowo, wierzę, że trafia w twoje serce. Nigdy nie puść się narożnika Pana, rozumiesz? Choćby cię chcieli końmi odciągnąć. On wiedział, gdzie jest ratunek. Zawodowy zabójca od razu do świątyni myknął przy ołtarzu, oczywiście nie w miejscu najświętszym, ale tam, dokąd mógł dojść. I się chwycił ołtarza Pana. Gdy doniesiono Salomonowi, że się schronił tam, to miejsce znajduje się przy ołtarzu, posłał innego zabójcę, Benaja, dawszy mu taki rozkaz: idź i go zabij. Słowo się spełniło, on mówi, tylko tutaj zginę. Tak się stało. Gdy zaś wieść ta dotarła, tak, przejdźmy dalej. Poszedł Benaja, kazał mu wyjść, on odpowiedział, że nie wyjdę, tutaj zginę. Widzisz, musisz uważać na to, co mówisz. Musisz uważać na to, co mówisz, tutaj zginę. I wedle słowa szybko się to stało. Był na nim wyrok. Gdy powiedział Benaja królowi, że on nie chce wyjść, to sam Salomon powiedział, uczyń tak, jak sam powiedział. Zabij go i go pogrzeb. I w ten sposób usuniesz ze mnie i z domu mojego ojca winę, którą Joab przelał bez przyczyny. Doczytasz sobie tam historię w domu bez przyczyny, tak? Zabił ludzi bez przyczyny i to, co zawsze mówię, zasiewamy w naszych życiach, zbierzemy. Wiecie, że prawo siewu i zbioru działa? Nic nie siejesz, nic nie zbierzesz. Będziesz siał w dobre rzeczy, będziesz żął pod dostatkiem. Przejdźmy dalej do najważniejszego fragmentu z listu do Efezjan. Niechaj was nikt nie zwodzi próżnymi słowy. Dzisiaj Kościół jest zwodzony bzdurami i objawieniami z piekła rodem, tak? Ludzie dzisiaj wszyscy się cisną do uczenia. Mówią, to ci wolno, tego nie wolno, tak? Ja mówię, człowieku, skąd ty to masz? Niechaj was nikt nie zwodzi. Z powodu nich bowiem spada gniew. Widzisz, jeśli ciebie ktoś zwiedzie, to masz od razu tego owoc. Spada na ciebie gniew Boży, bo jest od razu za tym powiązane nieposłuszeństwo. Nie bądźcie ich wspólnikami, tak? Dawid mówił, przebywanie z przewrotnym sprowadzi na twoje życie przewrotność. Przebywanie ze świętym sprowadzi na twoje życie co? Świętość.
Nie bądź ich wspólnikami. Tu dalej jest napisane. Byliście bowiem niegdyś ciemnością. Powiedz niegdyś. Niegdyś. Pamiętasz, że niegdyś byłeś. Nie wspominajcie dawnych dni. Nie dawaj diabłu się oszukiwać. On ci będzie naświetlał, ale zobacz, co zrobiłeś. Ja mówię, to zrobił stary Adaś. A dzisiaj mam, diable, dla ciebie dobrą nowinę. Oto jestem nowy ja w Chrystusie Jezusie. I zaraz ci spuszczę taki łomot, że popamiętasz. Będziesz widział moją twarz, to będziesz zmykał ze swoimi wszystkimi pasierbami i pomocnikami, tak? Ja tak mówię do diabła. Ludzie mówią, ale jak ty możesz? Ja mówię, przecież jestem osadzony w nim. Tak moje słowo, czy nie tak? Jestem ponad, ponad. A ludzie mówią, diabeł mi to, diabeł mi tamto. Tylko że do tego jest warunek. Gdy jesteś niegdyś, powtórz jeszcze raz słowo niegdyś, teraz jesteś światłością w Panu, rozumiesz? Czemu synowie Scewy nie mogli wypędzić demona z jakiegoś człowieka? Demon im spuścił łomot, tak sześciu synom Scewy. Oni mówią, wypędzamy ciebie, demonie, w imieniu Jezusa Chrystusa, tego, którego głosi Paweł. A demon na to figa z makiem. Pawła znam, Jezusa znam, a ty co za jeden? Jeśli ty jesteś świętością w Panu, to diabeł sam porty zadziera i ucieka. Moje motto jest jakie? Zagoń diabła tak, żeby miał zadyszkę. Nie rozmawiaj z diabłem, nie jedz z nim z jednego stołu, nie biesiaduj z diabłem. Postępuj jak dziecko światłości, widzisz? Ale jak to? Przecież ja mam łaskę. No mam dla ciebie, przyjacielu, złą informację. Twoje życie ma być owocem światłości w Panu. Owocem światłości jest wszelka co? Dobroć, sprawiedliwość, prawda. Słyszeliście to już dzisiaj? Niech to wchodzi w wasze umysły. Niech to przemienia nasze umysły. Dochodźcie do tego, co miłe jest Panu. Ja mówię, jeśli dzisiaj nie nauczysz się iść szybkim, miarowym krokiem, nie nadążysz biec. Zbliża się bieg, bo my do mety biegniemy. Tam nie jest bieg zombie, taki w zwolnionym tempie, do mety dojść, dwa kroki do tyłu, pchnij mnie, nie. Musisz startować. Wiecie, że Filip, który był pełen mocy Ducha Świętego, on gnał za rydwanem eunucha królewskiego tak szybko, że sobie z nim swobodnie rozmawiał i tłumaczył mu słowa z Izajasza. Mówi, no nie wiesz, o czym tu Izajasz pisze? Musisz uwierzyć w Jezusa Chrystusa. Wiecie, z jaką prędkością rydwan zasuwa? 4 dychy. Ja na rowerze takiej prędkości nie osiągam. 4 dychy. Napełniony człowiek Bożym Duchem zasuwa szybciej niż rydwan, jak struś pędzi wiatr, rozumiesz? I szybka akcja, pyk, pyk, okej, wychodzimy, chrzcimy, do widzenia. I duch go porwał, tak? Duch go porwał. Ludzie mówią, ale nie mam takich przeżyć. Ja mówię, bo musisz biec. Z Panem musisz biec w maratonie, bo po koronę, po wieniec biegniesz, a jest napisane, on jest dany tylko zwycięzcy. Kto pamięta o drugim miejscu na podium? Nikt.
Oglądałem ostatnio historię Lennoxa Lewisa, jego upadki i powroty. Tylko on jak dostał raz łomot, to złożył wszystko, żeby już nigdy nie stracić pasa. I tak ciężko pracował, że na ringu już było widać zwycięstwo. Wiecie, że ja zobaczyłem w nim zwycięstwo, zanim on wszedł na ring? On był już zwycięzcą, zanim wszedł na ring z tym, który go pokonał wcześniej i go upokorzył. Ty musisz być tak samo, mieć takie samo zrozumienie. Nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności. Karćcie je, tak? Nawet wstyd mówić, co się potajemnie wśród nich dzieje. Wszystko to zaś dzięki światłu wychodzi na jaw jako potępienia godne. 13 werset jest kluczem. Buduj Bogu ołtarz. Trzymaj się, tak, rogów ołtarza i ujawniaj wszystko, co z ciebie jest plewą. Powiedz, Panie, takiego bydlaka pewnie jeszcze nie widziałeś jak ja. Weź mnie, wyczyść z tego. Niech odejdzie grzech, pożądliwość, narkotyki, alkohol, niech odejdzie wszystko, tak? Ale musisz to ze szczerym sercem zrobić. Do mnie ludzie piszą i mówią, pomódl się, żebym alkohol ode mnie odszedł. Ja mówię, a kochasz pić? Uwielbiam. Ja mówię, zadzwoń za pół roku, jak przyjdzie do ciebie opamiętanie, że to znienawidzisz. Tak? Ja nie tracę czasu. Nie tracę czasu. Mój czas naprawdę jest cenny. Tak? Ja nie tracę czasu z bezowocnymi uczynkami. Mi ludzie piszą, ale ja piję, ale nad tym panuję. Nie, no nie panuję. Nie panujesz. Ty masz być w świętości, w sprawiedliwości. I tu jest dalej napisane wszystko, co się ujawnia. Powiedz, co się ujawnia. Powiedz to ze mną. Co się ujawnia. Dzisiaj puść już uwielbienie, delikatnie leci. Aha, nie możesz. Ostatni werset. Doczytam. Obudź się, kiedy który śpisz. Musisz się obudzić. Jeśli dzisiaj śpisz, musisz się obudzić. Powstań z martwych, widzisz. Jeśli dzisiaj diabeł doprowadził do twojego upadku, zabił ciebie, zgrzeszyłeś, zrobiłeś coś ciężkiego, masz do kogoś nieprzebaczenie, od razu ujawniaj to na ołtarzu, od razu składaj to przed Panem jako ofiarę, żeby na to przyszedł ogień, bo to, co ujawnia się, jest światłem. Rozumiesz zasadę? Tak szybko jak upadłeś, tak szybko powstań. Rozumiesz to? Rozumiesz, bo byłeś dobrze przeszkolony. Adrian upadł, Gracjan się nim zajął, wziął go do sklepu i się modlili o chorych i trzy cuda, łuszczyca znikała, kości się ustawiały, tak? Co to jest? To jest chodzenie w chwale Bożej. Jak szybko powstałeś, jak szybko upadłeś, tak szybko powstawaj. Nie dawaj diabłu przestrzeni. Trzymaj się ołtarza. Diabły będą cię ciągnęły. Buty może ci zerwą, niektóremu nawet może i skarpetkę ściągną, ale ty trzymaj się ołtarza. Rozumiesz? Trzymaj się ramy. To się nie pofajdamy. Kiedyś takie brzydkie powiedzenie. Przepraszam za nie, się tak skojarzyło.
A ludzie mówią, diabeł mówi to trzymaj się, ujawnij to, obudź się. Jeśli śpisz, to obudź się, a jeśli jesteś martwy, to powstań z martwych. To jest słowo do Kościoła. Powstań z martwych, nieważne w jakim grajdole jesteś. Masz krew Chrystusa czy nie masz. Krew Chrystusa co robi? Żyje po pierwsze. Co robi po drugie? Oczyszcza, tak? Po trzecie, nie pamięta złego, rozumiesz? Jezus oddzielił grzech twój i mój jak wschód od zachodu. A ludzie mi mówią świadectwo. Jestem grzesznikiem. Człowieku, mikrofon dawaj, do widzenia. Idź najpierw spokutuj, opamiętaj się, a potem przyjdź nowy ty. Bo ja mówię, jestem nowym stworzeniem w Chrystusie. Widzicie nowego Adama. Tamten umarł, tak? Tamten umarł. Nie wracaj do korzeni, nie wracaj do wymiocin. Jezus mówił, do wsi tylko nie wracaj. Dzisiaj ludzie się sami reklamują. A ja mówię, wiesz jaka jest najlepsza reklama? Słowa Jezusa, tylko nie mów nikomu. Uzdrów i powiedz temu człowiekowi, tylko nie mów nikomu. Zobaczysz, co się będzie działo. Zobaczysz, co się będzie działo. Rozumiesz to, co Jezus mówił? A dzisiaj ludzie mówią, mój dar, moje namaszczenie, zroję. Bez Boga nic uczynić nie możesz, rozumiesz? Bez Boga nic uczynić nie możesz. To już nie jest czas, żeby się reklamować. Ty musisz reklamować Boga, który jest w tobie, a On się do ciebie przyzna. Więc ujawniaj, obudź się, powstań z martwych. Baczcie, jak masz postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy. Tak? Bóg daje mądrość. Wykorzystują czas, gdyż dni są jakie? Złe. To jest słowo na dzisiejszy czas do Kościoła. Z kim porozmawiasz, dni są złe. Dzisiaj rozmawiałem z moim przyjacielem, prowadzi firmę budowlaną. Mówi, Adam, sprzedaję mojego jeepa. Muszę mieć na wypłaty dla pracowników. A kiedyś tak stał, rozumiecie? Tak stał. Teatry, wystawne życie. Ja mu mówiłem o Bogu. Mówiłem mu 4 lata o Bogu. Każdemu mówiłem. Każdemu mówiłem. Mówili, ty jakiś dziwny jesteś. Tylko że ja mam 2 wozy. Mój kosz jest pełen i mnie błogosławieństwo dogania. A on zaczyna wyprzedawać się, rozumiesz? Byłem wierny w małych rzeczach. Byłem wierny w budowaniu królestwa i błogosławieństwa mnie doganiają. Ludzie odpadają z rynku na 2 tygodnie, konkurencja ich przejmuje. A ja mam więcej niż dość. Tak? To jest chodzenie w prawdach Bożego Słowa. Wykorzystuj. Dni są złe, nie bądź nierozsądny, ale rozumiej, jaka jest wola Pańska. Tak? Ty musisz rozumieć, jaka jest wola z nieba i nie upijaj się winem, które powoduje rozwiązłość. Ludzie na stresa sobie walą 2 lampy wina, nie? I to jeszcze najlepiej tak jak Kasia Figura, półlitrowe, żeby kelner nie musiał dolewać, nie? Ja kiedyś tak popatrzyłem na to zdjęcie z Kasią Figurą, to w ogóle przyjaciółka mojej znajomej, i mówię, jak ona to zmieści w siebie, nie? A ludzie tak ładują. Jeszcze 6 piw, dowalę jeszcze kolejną dziesiątkę.
Nie upijaj się winem, które powoduje rozwiązłość, bądź pełen ducha. Widzisz, pełen ducha. Nie możesz bezcześcić ducha, któremu Bóg dał w tobie i we mnie mieszkanie, rozumiesz? Nie możesz tego robić. Musisz się opamiętać. I tu jest wskaz, rozmawiaj przez psalmy, hymny, pieśni duchowe. Śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Dziękując zawsze za wszystko. Widzisz, to jest klucz. Dziękuj Bogu. Dziękuj, nie mów, co ci się stało, nie mów, tam mi stanęło, to mi się nie udało. Ulegaj jedni drugim w bojaźni Chrystusowej. Okej, kończymy to słowo. Uwielbiamy Boga. Ja wierzę, że Bóg wyzwoli dzisiaj namaszczenie.